Witam Państwa serdecznie. Czy wiecie, że każdy z nas powinien zadbać o pracę swojego pęcherzyka żółciowego i prawidłowy odpływ żółci? A większość osób ma zastój żółci i nawet o tym nie wie. A jak nie wie, to znaczy, że nic nie robi. Niestety bardzo wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że ma tak zwaną dyskinezję dróg żółciowych. To jest zaburzona motoryka, zaburzona funkcja ruchowa ścianki pęcherzyka żółciowego i dróg żółciowych, bo w USG to raczej nie wyjdzie. W USG zwykle patrzymy, czy są kamyczki w pęcherzyku żółciowym. Jak kamieni nie ma, no to uważamy, że chyba jest wszystko w porządku. Niestety bardzo często tak nie jest. Dlatego dzisiaj porozmawiamy, jakie są objawy wskazujące, że występuje zastój żółci, jakie są tego konsekwencje i co z tym wszystkim trzeba zrobić. Ja się nazywam Natalia Samarec, jestem naturopatą. Państwo jesteście na kanale Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Wiem, że wiele osób notuje, dla siebie robi takie notatki, co trzeba zrobić. I dzisiaj szczególnie notatnik Państwu się przyda. Zacznijmy od tego, jakie są objawy zastoju żółci, żeby sprawdzić, czy u nas takie objawy nie występują. I pierwsze to jest niewłaściwy stolec, biegunki lub zaparcia. Bo jeżeli żółć nie wydala się prawidłowo, to będziemy mieli zaparcia ze względu na to, że to ona wpływa na konsystencję stolca i na motorykę jelit. Natomiast bardzo często przy dłuższych takich zastojach, kiedy już za mocno jest rozciągnięty pęcherzyk, no on w końcu tą żółć wyrzuci, tylko niekoniecznie wtedy, kiedy jest nam potrzebna. I takie niekontrolowane wyrzucanie żółci może powodować biegunki. I jeżeli u kogoś biegunki występują, a nie ma problemów z samą florą bakteryjną lub stosuje na przykład jakieś antybiotyki czy probiotyki i nic nie pomaga, nadal są biegunki, sprawdźcie, czy nie macie właśnie zastoju w pęcherzyku żółciowym. Natomiast też, jeżeli już mocniejsze są zaburzenia i zmiany, już zaczynają uszkadzać trzustkę, to stolce mogą być tłuste, ze względu na to, że tłuszcz po prostu się nie trawi. No i właśnie, żółć odpowiada za trawienie tłuszczu. Dlatego, jeżeli mamy zastój, to odczuwamy takie objawy jak ciężkość w okolicy żołądka po zjedzeniu posiłku i odbijanie się bardzo często też się pojawia, dlatego że żółci brakuje. Może też występować ból. Ból w okolicy nadbrzusza lub podbrzusza po prawej stronie, tam gdzie pęcherzyk żółciowy się znajduje. I pamiętacie Państwo, na moim kanale jest taki film gdzie opowiadam, za co odpowiadają bóle w różnych odcinkach jelit. Bo jeżeli nam organizm wysyła jakieś sygnały, to warto posłuchać, o czym on nam mówi. I na przykład, jeżeli chodzi o pęcherzyk żółciowy, to ból może być taki trochę nietypowy. Może on oddawać do łopatki albo do ramienia. O tym też mówiłam, kiedy opowiadałam o sygnałach, które nam nadaje wątroba i jak te sygnały usłyszeć i jak je zrozumieć. Jakie jeszcze są objawy? Na przykład gorzki smak w ustach rano po przebudzeniu albo nudności, czasami wymioty. To mogą być też objawy zastoju żółci. Mogą się pojawić objawy, które najczęściej uważamy, że nietypowe dla choroby pęcherzyka. To jest ból głowy, migreny, problemy z oczami, a mogą rzeczywiście świadczyć o tym, że zastój żółci występuje. Lub na przykład problemy hormonalne. To jest też bardzo mocno związane, bo do produkcji enzymów i hormonów są nam potrzebne po pierwsze tłuszcze, a jak nie są strawione z pokarmu, nie dostały się w odpowiedni sposób do organizmu, brakuje je, hormony nie będą prawidłowo się produkować. Dodatkowo w tłuszczach są rozpuszczane witaminy A, E, D, K, niezbędne znowu takie dla właściwej pracy naszego organizmu. Nie ma żółci w odpowiedni sposób, nie została wydalona do naszych jelit, nie strawiła nam tłuszcz, nie dostarczyli my do swojego organizmu witaminy, rozwijają się różne dolegliwości. Przy mocnym zastoju żółci może też się rozwinąć poważna dolegliwość trzustki. Różne stany zapalne mogą się pojawić, cukrzyca, a nawet martwica tkanek. O tym mówiłam w nagraniu, co niszczy Twoją trzustkę. I jeżeli ktoś widzi w badaniach, że enzymy trzustkowe są podwyższone i nie wiadomo dlaczego, nawet stanu zapalnego nie ma, zwróćcie uwagę na pęcherzyk. I znowu takie, nie chodzi o USG, bo w USG Wam wyjdzie, że kamieni nie ma. Chodzi o zastój, dlatego dzisiaj skupimy się na tym, co trzeba będzie zrobić, żeby uruchomić ten pęcherzyk, żeby go regularnie oczyścić. I to nie będzie jednorazowy zabieg, tylko ogólnie, jakie czynności do swojego życia trzeba wprowadzić. Ogólnie o funkcjach żółci, dlaczego ona jest taka ważna, można byłoby mówić jeszcze bardzo, bardzo długo. Ja może tylko jeszcze o dwóch rzeczach wspomnę i przejdziemy do tego, co powinniśmy zrobić. Chcę tylko Państwu przypomnieć, że nasza wątroba to jest narząd, który się zajmuje detoksykacją organizmu. On organizm z toksyn oczyszcza. I teraz pytanie, a w jaki sposób to robi wątroba? No właśnie, wątroba toksyny rozpuszcza w cholesterolu, w tłuszczu, które produkuje lub które dostarczamy i razem z żółcią wyprowadza z naszego organizmu. Także żółć to jest takie siedlisko tych wszystkich też toksyn, które powinny być wydalone. Jeżeli jest zastój żółci w naszym pęcherzyku, no to nie działa prawidłowo ta funkcja detoksykacji, organizm ogólnie będzie osłabiony i będziemy się czuły właśnie zmęczeni, brak pamięci, brak koncentracji. I jeszcze pamiętajmy, Że żółć to jest takie środowisko bardzo zasadowe, które potrafi wyniszczyć różnego rodzaju bakterie chorobotwórcze i pasożyty. I to jest nasza bariera ochronna. Jeżeli prawidłowo działa pęcherzyk żółciowy, no to pomaga nam walczyć z różnymi intruzami. O tym właśnie mówiłam w jednym z ostatnich nagrań o pasożytach. Też do tego nagrania Państwa zapraszam, bo wiele osób ma pasożyty właśnie między innymi dlatego, że ma zastój żółci w pęcherzyku i nie ma możliwości zatrzymać te jaja pasożytów, które w układzie pokarmowym się znajdują, z pokarmem, które do nas trafiają. No i teraz skupmy się na tym, co powinniśmy zrobić. I pierwsze, ze względu na to, że pęcherzyk żółciowy to jest tylko pojemnik, w którym się znajduje żółć i on nam dawkuje żółć w zależności od tego, co jemy. Bo w dwunastnicy są receptory, które odczytują, jakie pokarmy są w naszym żołądku i ile jest tych pokarmów. I w zależności od tego odpowiednią dawkę żółci będzie wydalał. Dlatego powinniśmy zadbać, aby w każdym posiłku było coś tłustego, był zdrowy tłuszcz. Może to dla kogoś będzie zaskoczenie, że jak to? Przecież przy problemach z pęcherzykiem mówi się, że tłuste pokarmy nie powinniśmy spożywać. No, my musimy rozróżnić, czy to jest kamica żółciowa, już dopuściliśmy do tego stanu. O tym będziemy mówili zupełnie w innym nagraniu. Nie da się wszystkiego naraz, dlatego subskrybujcie kanał i później o tym porozmawiamy. Natomiast jeżeli jest zastój żółci, to tłuszcz być powinien obowiązkowo. Jeżeli ktoś spożywa po prostu lekką sałatkę i nawet nie doprawia ją oliwą z oliwek, no to nie będzie w tym posiłku, przy tym posiłku wydalać się żółć. A im dłużej będzie w pęcherzyku, tym większy będzie zastój. Dlatego zdrowe tłuszcze, nie tłuszcze trans, nie smażone, nie wędzone, tylko zdrowe, takie jak masło klarowane, jak kawałek na przykład słoniny, nie boczku wędzonego, słoniny, albo jeżeli ktoś nie spożywa odzwierzęcych tłuszczy, no to może być oczywiście olej lniany albo oliwa z oliwek, jak najbardziej. I nawet Państwo na pewno o tym słyszeliście, że jeżeli ktoś ma zaparcie, to co się poleca? Łyżka oliwy wypić albo rano na czczo, albo wieczorem przed snem. Po co? By pobudzić wyrzut żółci, a żółć wpływa na konsystencję stolca. Jedynie z tym piciem rano to też trzeba zwrócić uwagę, jak organizm będzie reagował, bo na pusty żołądek, jeżeli jest zastój żółci, bardzo często pojawiają się mdłości, człowiek niedobrze się czuje. I jeżeli u Was takie objawy się pojawiają, no to wtedy taką łyżkę oliwy jak najbardziej albo po jedzeniu zastosować, albo wieczorem przed snem. Natomiast też o czym trzeba pamiętać. W momencie, kiedy my śpimy, My nie jemy. Jak nie jemy, no to żółć z pęcherzyka nie jest wydalana do dwunastnicy. Ale to nie znaczy, że w tym czasie wątroba nie pracuje i tą żółć nie produkuje. Produkuje i zrzuca do pęcherzyka. I rano jak się budzimy, przez całą noc nic nie jedliśmy i nic nie piliśmy, a żółci w pęcherzyku mamy dość dużo i ta żółć jest dość gęsta. Dlatego pierwsza rzecz, którą powinniśmy zrobić, to wypić szklankę ciepłej wody. Temperatury powyżej naszej temperatury ciała, nie po prostu temperatury pokojowej, tylko tak 38-42 stopni. Nie gorąca, ale taka wyczuwalnie ciepła woda. Ona pomaga uruchomić wszystkie funkcje w układzie pokarmowym, między innymi sprzyja rozrzedzaniu żółci. I śniadanie, zwróćmy uwagę na śniadanie. Śniadanie jest bardzo ważne. W śniadaniu też powinien być tłuszcz. O tym już wspomnieliśmy. Jeżeli ktoś nie jada śniadań, tylko leci gdzieś szybko i pije wyłącznie kawę, to słuchajcie, też jest na to sposób. Do takiej kawy dodajcie łyżkę masła klarowanego. Po pierwsze, to jest smaczne. Po drugie, to jest niesamowity sposób na udrożnienie właśnie woreczka żółciowego, jeżeli tam żółć zalega. Jedynie, uwaga, przeciwwskazaniem są kamienia w woreczku żółciowym. Jeżeli ktoś nigdy nie stosował kawy z masłem, zacznijcie od małej łyżeczki. Zobaczcie, jak wasz organizm reaguje i później już możecie łyżkę masła do kawy dodawać. Kolejna wskazówka, znana, ale muszę o niej powiedzieć, to jest ilość płynów, które ogólnie w ciągu dnia pijemy. Pijemy zdecydowanie za mało. Szczególnie jeżeli zastoje w woreczku już występują, no to trzeba pić 30 ml na 1 kg wagi naszego ciała. Kolejna wskazówka, też znana i mało stosowana, to jest ruch. Musimy sobie zdać sprawę, gdzie się znajduje pęcherzyk żółciowy. On się znajduje bezpośrednio, no albo tak powiedzmy bardzo blisko naszej przepony. Przepona to jest jeden z naszych najgłówniejszych mięśni, które podnosi się do góry i opuszcza się, w ten sposób masując wszystkie narządy w naszym brzuchu. I dlatego właściwe działanie przepony to jest to, o co powinniśmy dbać. W momencie, kiedy my chodzimy, ruszamy się, ćwiczymy, to my trenujemy, wspomagamy tą funkcję motoryczną wszystkich naszych narządów i też pęcherzyka żółciowego. I jeszcze bardzo nam w tym pomoże właściwe oddychanie, odblokowanie przepony i oddychanie brzuchem. Ja nie będę się na tym za długo skupiać, bo o właściwym oddychaniu Tak zwanym oddychaniu wisceralnym jest nagranie na moim kanale. Tego można się nauczyć, to jest bardzo proste. Oczywiście jak ktoś ma większe zastoje, to może się udać nawet do specjalisty i zrobić sobie taki wisceralny masaż brzucha raz na jakiś czas, na pewno się przyda. Jeżeli chodzi o odblokowanie przypony, to też jest taka funkcja bardzo przydatna i trzeba ją robić nawet 2 do 3 razy dziennie, szczególnie u osób, które mają skłonności do stresu. My tak naprawdę wszyscy mamy takie skłonności, no w takim czasie żyjemy, wszystko w biegu, wszystko szybko, dlatego wkładamy paluszki pod żebra, uciskamy i trzymamy, aż takie nieprzyjemne te odczucia pierwsze znikną i puści nam to napięcie, które w przeponie występuje. O tym wszystkim też dokładnie jest w jednym z nagrań. Wy możecie po to wszystko sięgnąć i sobie jeszcze przetrenować. A odpowiadając na pytanie, jaki to w ogóle ma być ruch i jakie ćwiczenia, tak naprawdę, jeżeli będzie to 10, 15, 20 minut spaceru dziennie, to już jest ogromny plus, ale przynajmniej raz w tygodniu warto zrobić taki większy wysiłek. No gdzieś na rowerze pojechać lub pojechać w góry, lub po prostu wybrać się do lasu, pochodzić, pospacerować lub więcej ćwiczeń zrobić. Natomiast jest jedno z ćwiczeń, które ogólnie warto robić, nawet jeszcze rano w łóżku, przed tym jak wstaniecie. To są takie skręty. Skręty, które też pomagają rozmasować nasz brzuch. Jedynie, uwaga, trzeba to robić po cichutku, żeby się nie okazało, że ktoś sobie tak przyholował mocno, że gdzieś mu tam w kręgosłupie strzeliło i później wyprostować się nie może. Także wszystko robimy delikatnie, stopniowo, ale konsekwentnie, bo o to właśnie chodzi, o konsekwencje w pewnych krokach. No i teraz zioła. Oczywiście zioła przychodzą nam na ratunek. Na co tylko trzeba zwracać uwagę? Jest bardzo dużo różnych ziół, które wspomagają funkcję wątroby, wspomagają funkcję pęcherzyka żółciowego. Jedynie nie stosujmy ziół, które mają działanie wyłącznie żółciopędne. Ze względu na to, że, no wyobraźcie sobie, przyczyną jest na przykład skurcz w drogach żółciowych, no bo ktoś się zdenerwował. I jak jest taki skurcz, a my chcemy wypędzać tą żółć, no to co się pojawi? Bóle się nasilą. No, bo stres nie puści. Dlatego stosujemy wtedy zioła rozkurczowe, żeby to napięcie, ten skurcz usunąć. Albo jeżeli ktoś ma żółć zbyt gęstą, a stosujemy też zioła na takie żółciopędne, chcemy to wypędzić, usunąć, a to jest tak gęste, że też będzie powodowało niesamowity dyskomfort. Dlatego najpierw musimy usunąć skurcz i rozrzedzić żółć, a dopiero później stosować żółciopędne zioła. Najczęściej można znaleźć takie środki, które mają działania szerokie. I żółciopędne, i żółciotwórcze, i rozrzedzające, i przeciwskurczowe. I takie będą najlepsze. I jednym z takich ziół jest ziele dymnicy. Ono zawiera takie składniki, które właśnie mają działanie rozkurczowe. I osobom, które bardzo dużo się denerwują, które jedzą w biegu, w pośpiechu, to jak najbardziej takie zioło będzie potrzebne do stosowania przynajmniej przez 2 tygodnie, nawet profilaktycznie, żeby wspomóc swój pęcherzyk żółciowy. I genialnym drugim ziołem jest kocanka piaskowa. To jest zioło, które ogólnie rozrzedza płyny ustrojowe i pomaga rozrzedzać żółć nawet przy takich dużych zastojach, nawet przy kamicy to zioło się poleca. Jedynie uwaga, to nie jest porada medyczna. Jeżeli ktoś ma kamienia, to musicie udać się do swojego lekarza, do specjalisty i dowiedzieć się, czy możecie, czy nie możecie, żeby sobie po prostu nie zaszkodzić. Natomiast przy zastojach żółci jak najbardziej może być stosowana, bo działa przeciwzapalnie, regenerująco, rozkurczowo, żółciopędnie, żółciotwórcze, po prostu wspaniała roślina. I jeżeli te dwa zioła połączymy, bardzo mocno pomożemy swojemu organizmowi. Ale pamiętajmy, kochani, zioła to jest tylko jeden z elementów, a trzeba zadbać o ruch, trzeba zadbać o odpowiednią ilość picia, o odpowiednią dietę. To wszystko ma znaczenie. I pamiętajcie, moi kochani, że dla osób, które już nie mają pęcherzyka, które są po resekcji, jak najbardziej wszystkie te wskazówki się przydadzą. O tym, jak w ogóle żyć bez pęcherzyka, na co zwracać uwagę, to też opowiem w kolejnym nagraniu. Także subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. I mam nadzieję, że dzisiejsze wskazówki były dla Was przydatne. Chętnie przeczytam o tym w komentarzach i do zobaczenia w kolejnych wideo. Z Wami była Natalia Samarec. Życzę Państwu dużo, dużo zdrowia.